Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii o Minecrafcie. Jak wiecie, w poprzednim odcinku <laughs> zapomniałem znowu wziąć pochodnie, ale na szczęście już teraz wziąłem, więc może będzie trochę mniej tu mobów się respiło i będzie troszkę jaśniej, bo no niestety potrzebne nam są te pochodnie. Zobaczcie, zobaczcie jak się respią tu te moby. To jest masakra. Gdzieś pająk biegnie. Pytanie gdzie? Obrazki. O, i się pojawiły creeperki. Nie no, trzeba tu porozstawiać te pochodnie. Bez kitu. Już coraz gorzej jest z tymi mobami. A już powinno być dużo lepiej z tymi pochodniami. A czy może wie ktoś z was, jak się robi mob grindera creeperów? Jeśli tak, dajcie koniecznie mi znać. To zrobimy. Bo przyda się proch z nich, z którego zrobimy fajerwerki, gdzie można latać skrzydełkami, tak zwanymi elytrami. Tak jak wspominałem i powtarzam jeszcze raz, jeśli jesteście chętni gry na tym serwerze, dajcie znać w komentarzu. Wybiorę parę osób spośród was i wyślę wam link do naszego serwera. Tu jeszcze może kilka pochodni. Zniszczmy to sobie. Jeden poziom. Dobra, powinno wystarczyć. Tu, tu, tu. Tutaj damy. To może sobie załatamy nawet. Cyk. Dobra. No i kopiemy dalej w poszukiwaniu diamentów. Polecam wam, jeśli już jesteście troszkę bardziej w grze, troszkę dłużej gracie, to zrobić sobie kilof z jedwabnym dotykiem, albo nawet bez tego, a najlepiej po prostu ze szczęście 3 kilof i kopać tym diamentem. I udało się z 10 bloków diamentu wykopać 27 diamentów. To jest naprawdę olbrzymia różnica. Albo po prostu ogarnąć sobie jedwabny dotyk i wykopywać całe bloki diamentu do momentu, aż nie ogarniecie szczęścia 3 w kilofie, bo to wam da naprawdę wiele. Po prostu opłaca się to zrobić. Jest olbrzymia różnica w ilości wydobytych diamentów. Oczywiście szczęście działa też na wykopany węgiel, na lazuryt, na czerwony kamień, na tak zwany redstone, więc też warto to zrobić, żeby kopać również te materiały.
My lecimy dalej z powiększaniem jaskini. Jak widzicie, jest olbrzymia. Ale kopiemy dalej, nie poddajemy się. Myślę, czy nie poszerzyć jej jeszcze bardziej. To by nie był taki zły pomysł, bo już jest całkiem długa. Ja już nie kopię tym kilofem na szczęście lazurytu, bo bardzo dużo go mam. Już nie ma sensu po prostu. Nie zawsze im więcej, tym lepiej. Tak samo łopata wydajność 5 też robi robotę. Też gorąco polecam sobie zrobić taką, bo jak widzicie, jest ogromna różnica w kopaniu. Bardzo szybko się kopie z taką łopatą. Lecimy dalej. Z kopankiem. Cyk. Nie ma. Ciach, ciach, ciach. Diamencik, gdzie jesteś? Musi w końcu dać się wykopać. Jak uda nam się znaleźć diamenty, to pokażę wam, o co mi chodzi z tym wydobywaniem tego diamentu i dlaczego warto. Kopiemy, kopiemy. Diamentów nadal brak. O! Proszę. Mamy szmaragdziki za żelazo może. Cyk, cyk. Je też można z kilofem na szczęście wydobywać oczywiście. Weź ten szmaragd. Jest, dobra. Tu mamy drugi, hop. Troszkę mamy. Zrównajmy sobie to. Pójdziemy na dół wykopać dwa poziomy i później zostanie sam środek do wykopania. W ten sposób zwykle kopię tą kopalnię. Tu wykopuję raz, dwa, trzy, cztery kratki, później na dole dwie i środek zostaje. Ten środek wykopuję na końcu. To jest całkiem spoko sposób na szukanie diamentów, ale moim zdaniem najlepszy sposób jest, gdy kopiemy w ten sposób. Zostawiamy dwie kratki, tak jak widzicie, i kopiemy tu w górę i w dół. Jak wiecie, od poziomu 5 do poziomu bodajże 14 występują diamenty, więc starajcie się kopać w tych poziomach, żeby je znaleźć. Uuu, ile żwiru. Lećmy sobie tutaj.
Ale żwiru dużo. Uhuhu. Mamy złoto, chyba się pokosimy o nie. Dobra, co wyrzucamy? Co wyrzucamy? Lazuryt mamy już dużo. Weźmy sobie to złotko. Dosięgnę? Nie dosięgnę. Ohoho. Teraz? Tak, teraz tak. Więcej żwiru mamy. Mhm. Skoczmy jeszcze kawałek. Cyk. Cyk. I cyk. Dobra. Może zużyję trochę tych pochodni. Już naprawdę sporo ich mam. Oświetlenie się przyda. Ups. Tu sobie trochę ich rozstawimy, żeby mniej mobów się respiło. O, zombie villager, dzień dobry. Witamy, witamy. O, kościotrup. Jak ja nie trafiłem go? Ej. Dobra, leży. Zjedzmy coś. Jeszcze parę pochodni tu rozstawić. Trzeba. Myślę, że tyle powinno być ok. Już nie powinny się raczej respić mobki. Czy będą, to się okaże. Oczywiście. Dobra, wykopmy sobie teraz ten dół troszeczkę. Trafią się w końcu te diamenty, czy nie? Już dość długo kopiemy. Moglibyśmy zostać nagrodzeni tymi diamentami. Piąty poziom, piąty. Jest ok, dobra. Spróbujmy sobie tak, tak. Czy ja już się dokopałem do tego miejsca? No, gdzieś to tutaj będzie. Dobra, zaznaczmy sobie, żeby za daleko nie kopać. Dokąd tu jest wykopane? Mniej więcej dotąd. Dobra, czyli to będzie całkiem w porządku miejsce. O, proszę, kolejne. Szmaragdy do wykopania, super. Dobra, mniej więcej jest zaznaczone, że to gdzieś dotąd. Teraz pytanie, gdzie są te szmaragdy, diamenty. Jest! Brawo! Są diamenty. Dobrze, więc pokażę wam, o co mi chodziło.
No proszę, żelazo obok. I więcej żelaza. Dobra, więc mamy te diamenty. Jeszcze podświetlę troszkę. Mamy tu diamenty. Bierzemy kilof, który ma jedwabny dotyk w sobie. Tutaj macie napisane. Wykopujemy te diamenty. Wyrzućmy to, wyrzućmy to, wyrzućmy to. Wyrzućmy diamenty. Zobaczcie, mamy tu rudę diamentu. Już chyba wszystkie 4, 4. Dobra, teraz co robimy, to ja robię to w ten sposób, że zbieram jak najwięcej tych bloczków rudy, tej rudy diamentu. Wtedy sobie ją rozstawiam. Biorę diamentowy kilof szczęście 3 i zobaczcie, są 4, prawda? Raz, dwa, trzy, 4. Ile mamy diamentów? 10 z 4, więc to jest super opcja, żeby mieć więcej diamentów. I to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję, że byliście. Trzymajcie się, hej.